Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się dalej edytorami tekstu. Ale tutaj już będziemy raczej skupiać się nie na omawianiu ogólnych funkcji, o jakich mówiłem podczas pisania, które występują, tylko skupię się stricte na jednym edytorze tekstu, jakim jest notatnik. Lecz zanim jeszcze to zrobię, chciałbym kilka rzeczy wyjaśnić. Po pierwsze, nie powiedziałem w poprzedniej lekcji o dwóch klawiszach, które się przydają podczas pisania i w ogóle pracy z edytorem tekstu. Pierwszy z nich to są klawisze strzałek. Tutaj sobie coś utworzę jeszcze, żebyście mieli pokazać. Przy użyciu strzałek możemy się dowolnie przemieszczać po tekście. Tak? Jest to dość wygodne. Znaczy na pewno wygodniejsze niż skakanie myszką. Przynajmniej w moim odczuciu. No i drugi klawisz, który nam jeszcze przydatny, to jest klawisz, tak zwany klawisz tab. On robi tak zwane wcięcie. Wcięcie oczywiście potrzebujemy najczęściej, kiedy chcemy zacząć tak zwany zacząć nowe zdanie od nowej myśli. Tak? W języku polskim nazywa się to, przynajmniej tak uczą, nazywają to akapitem, co jest z punktu widzenia informatycznego troszkę niepoprawne, ale to taki drobny szczegół. Ok, czyli mamy klawisz tab, który znajduje się nad klawiszem Caps Lock i mamy klawisze strzałek. Prosta sprawa. Przejdźmy zatem do edytorów tekstu. Edytory tekstu najprościej programy służące do dokonywania zmian na tekście. Zmiany to znaczy dodawanie tekstu, odejmowanie tekstu, zmienianie estetyki tekstu, zmienianie pozycji tekstu. I to musicie tak naprawdę wiedzieć. Jest to moja prywatna definicja, żadna książkowa. Dobra, co mamy dalej? Z racji, że jest to pierwsza lekcja na programach, dlatego od razu powiem Wam, jak ja od tego zaczynam. To znaczy, najpierw opowiadam o tym, z czego składa się taki program użytkowy. Bo a że te rzeczy się tak naprawdę powtarzają, no to powiem to tylko raz. Mamy tutaj pasek tytułu, tutaj warto wiedzieć, że to jest pasek tytułu, na którym najczęściej jest nazwa programu i nazwa pliku, jeśli go nazwaliśmy. Mamy tutaj po prawej stronie mamy jeszcze trzy przyciski, czyli przycisk do minimalizacji. Tak wygląda minimalizacja. Mamy maksymalizację, jeżeli byśmy mieli okno mniejsze. I mamy jeszcze oczywiście zamknięcie, którego nie kliknę, bo po co w tym momencie.
Potem mamy pasek narzędzi. Paski narzędzi mają obecnie dwa standardy. Obecnie pasek tak zwany z menu rozwijanym jest już mniej popularny. Obecnie stosuje się tak zwane wstążki. Wstążki to inaczej zakładki, czyli jeżeli kliknęlibyśmy na któryś z tych elementów na pasku narzędzi, no to jeżeli to byłyby zakładki, to pojawiłoby nam się takie okienko i wyświetliłoby nam, co jest w zakładce, zamiast rozwijać się w dół. No i potem jakbym kliknął z powrotem, to by pojawiło się znowu w ten sposób. Jest to inna forma. Nie zawsze czytelna, ma niby służyć odnajdywaniu funkcji, lecz nie zawsze się sprawdza. Dobra. Przejdźmy zatem do naszego notatnika. Jak mamy notatnik, to zacznijmy od zakładki plik. I tutaj muszę wyjaśnić od razu po kolei każdy z elementów. Nowy. Nowy to jest coś, co się zawsze pojawia w każdym z programów użytkowych. Chodzi o nowy dokument, tak? Czyli jeżeli potrzebuję wyczyścić dokument, na przykład, a nie chcę go zapisywać, biorę nowy, nie zapisuj i mam nowy dokument. Oczywiście tutaj też jest podany skrót, który można to zrobić. Mam jeszcze otwórz. Pamiętajcie, że jest to otwieranie istniejącego dokumentu. Nie można tworzyć nowego dokumentu, tak? Można go tutaj utworzyć. Tak, czyli możemy dać otwórz istniejący dokument, oczywiście, i potem sobie go znaleźć. I mamy także dwie opcje zapisu. I tutaj fajnie byłoby je rozróżniać. No bo jeżeli pierwszy raz zapisujemy, to te obydwa klawisze będą działać, te obydwie funkcje będą działać tak samo. Jeżeli kliknę zapisz, pojawi mi się okienko do zapisywania. Jeżeli kliknę zapisz jako, także pojawi mi się okienko do zapisywania. Dobrze, to gdzie tkwi ta różnica? Zapiszmy najpierw normalnie plik, na przykład test. Swoją drogą to jest bardzo fajna opcja, jeśli chodzi o siódemkę. Można tutaj sobie wpisać nazwę folderu albo nazwę miejsca, do którego chcemy się przenieść, żeby zapisywać i wtedy nas przeniesie. Często tutaj pulpit nam się w ogóle nie pojawia w tej zakładce z boku, więc w ten sposób możemy odnaleźć pulpit. I teraz zapisałem test. Coś zrobię. I teraz zobaczcie, jeżeli bym zaraz wziął zapisz, to on nadpisze już ten dokument, bo on istnieje. Ale jeżeli dam zapisz jako, To on spyta się mnie, co mam z tym zrobić? Czy mam nowy plik zapisać, czy mam nadpisać na starym? Tak jest kilka opcji. Przy okazji omówienia tych opcji spójrzmy uwagę, jak wygląda okno do zapisywania. Okno do zapisywania składa się z dwóch najważniejszych dla Was elementów, czyli to, jaką nazwę będzie miał plik, który zapisujemy, i drugi element to jest rozszerzenie, czyli ustawienie typu pliku, pod jakim on się zapisze. Domyślnie notatnika jest to rozszerzenie TXT i notatnik też nie ma opcji na zapisanie w innym menu, ale w przypadku Worda czy WordPada, o którym będę mówił, tych opcji z rozszerzeniem będzie troszkę więcej. Tutaj oczywiście mamy miejsce do znalezienia, w którym chcemy zapisać. No i zapisałem sobie teraz. Czy chcę zamienić? Tak, zamieniam. A jeżeli bym wziął Ctrl, jeżeli wziąłbym zapisz, to po prostu by od razu napisał, nie pytając się mnie o to. Sprawdźmy. Widzicie, nie pytał się mnie. A, bo nie pokazywałem, bo kliknąłem zapisz. Dobrze. Użyłem skrótu. Wygodniej mi jest. Dobrze, mamy jeszcze ustawienie strony. Tutaj od razu uczymy się kilku ciekawych rzeczy, bo wiemy. Tutaj wprowadzam uczniom rozmiary papieru, tak? Czyli mówi o klasycznych rozmiarach A4, A3, A5. Tak, czyli A4 to jest kartka taka jak do drukarki, A5 to jest połowa A4, A3 to są dwie A4. Łatwo zapamiętać, a uczniowie od razu zdobywają kolejną wiedzę. Mamy też także podgląd, jak nasz druk wygląda. Źródło, chodzi o drukarkę tutaj prawdopodobnie, albo nie, źródło papieru, czyli miejsca, z jakiej szuflady weźmie papier. Orientacja. I tutaj chodzi oczywiście o orientację kartki, czyli o jej ułożenie. Może być ona pionowa albo pozioma. <clears throat> No i mamy jeszcze marginesy. Marginesy są cztery rodzaje marginesów. Jest lewy, prawy, górny, dolny. Górny margines nazywamy tak zwanym nagłówkiem, zaś dolny stopką. To tyle, jeśli chodzi o ustawienia strony. Mamy jeszcze opcję drukowania. No i to oczywiście podamy, jaką mamy drukarkę. Jeżeli byśmy na przykład chcieli jakiś plik sobie zapisać, to też możemy to zrobić przy użyciu emulatoru drukarek. Tutaj o tym może kiedyś jeszcze powiem. Przy drukarce mamy oczywiście liczbę kopii i jeżeli byśmy mieli więcej stron, czy chcemy konkretne strony, czy wszystko.
Dobra, przejdźmy do edycji. Edycję zasadniczo znacie, bo już ją robiliśmy przy okazji skrótów. Cofanie, wycinanie, kopiowanie, wklejanie omawiałem. Usuwanie, czyli to, co mówiłem na poprzedniej lekcji z edytorem tekstu. Mamy jeszcze znajdywanie. I tutaj się możemy na chwilkę zatrzymać. Jajko, sałata, marchew. I teraz spróbujmy to odnaleźć. Znajdź. Wpisujemy nazwę, na przykład jajko. I dzięki temu możemy odnaleźć. A, nie chcę mi odnaleźć, bo dlaczego poszedł w dół? W górę wejdźmy teraz. I jajko odnalazł. Bardzo przydatna funkcja, w szczególności jeśli mamy bardzo dużo tekstu, a potrzebujemy znaleźć konkretną frazę. Wiemy, że koło konkretnej frazy coś było, co nas interesuje. Znajdywanie to podstawa. Następne oczywiście pod daną nazwą. Zamiana wszystkich wyrazów danego typu na na przykład inny. Czyli na przykład kaszanka. Udało się zamienić, tak? Fajna funkcja. Można tak samo zamienić wszystko na duże litery, zobaczcie. Nie, na duże litery to tutaj nie będzie działało. Uwzględnia wielkość litery, ale nie działa na to. Dobra, to mamy dalej jeszcze. Mamy datę i godzinę. Można sobie wstawić na notatniku. I mamy oczywiście zaznaczenie wszystkiego, które już znamy z lekcji ze skrótów. O formacie już nie, jeszcze nie mówiłem. Czyli mamy zawijanie tekstu. Jak działa zawijanie tekstu? Przykładowo, że tutaj mielibyśmy mega ultra długi tekst. A ja bym sobie to okno pomniejszył. To on teraz mi ten cały tekst przesunie do kolejnego wiersza. Ale jeżeli te zawijanie tekstu wyłączę, to dalej będzie bardzo, bardzo długie, będę musiał się kierować w prawo. Ok. I została jeszcze z formatu czcionka. Czcionka to krój tekstu. Ona określa kształt liter. I czcionki mogą być szeryfowe albo bezszeryfowe. Czcionki szeryfy to są takie jakby ogonki, tak? Jeżeli teraz bym wziął, powiedzmy, czcionkę Times New Roman.
Zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to dobrze widać, dam jakoś zwiększę wielkość liter. Zobaczcie, teraz litery mają takie jakby ogonki. No i te ogonki to są właśnie szeryfy. A teraz wybiorę sobie czcionkę bezszeryfową. I zobaczcie, litery mają prosty kształt. W zakładce w funkcji czcionka mamy jeszcze zmianę stylu. Tutaj mamy do wyboru kursywę, czyli pochylenie, pogrubienie, popularne boldowaniem i zwężenie. To jest tej funkcji nie widziałem akurat w Wordzie. Zobaczcie, możemy wąska, zwykła. Widzicie, że litery zwężają się, tak? Tak jakbyśmy starali się bardzo dużo tekstu zmieścić na małej przestrzeni, to wtedy musimy bardzo ciasno pisać. I to jest właśnie ta wąskość tutaj. No i mamy jeszcze rozmiar, czyli wielkość liter. Możemy ustalić na przykład bardzo dużą. Tak, to jest niestety wada notatnika. I jak zmieniamy coś w notatniku, to jeśli chodzi o funkcję, to działa to na wszystkie najczęściej rzeczy. Chyba że wyjątki są jakieś tam jeszcze. Widok nas w sumie nie interesuje. Pomoc jest wszędzie, tak? Jak ktoś będzie chciał, to się doinformuje. No i to tyle. Przerobiliśmy właśnie notatnik. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Życzę miłego dnia.